Oto własnej roboty skarbonka. To jak widzicie, ma wiązkę, co oznacza, że to jest skarbonka. Tutaj mamy wlot. Jeśli chcemy otworzyć skarbonkę, wystarczy zdjąć to. Dajcie mi chwilkę. No, to jest po rozmontowaniu. Tak wygląda środek. To jest przestrzeni jest. Łatwo takie coś zrobić. Wystarczy wam jakieś dziesięć minut. Tutaj musimy dać bardzo dużo płaskich klocków. Jedno, sporo tutaj tego na podstawę. Później ściankę na jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć klocków wysokości. A później trzeba zrobić takie coś. Dobra, do skarbonki. Jedno miejsce tutaj na cztery, cztery miejsca. O. I tyle jest tego. Raz, dwa, trzy, cztery. No i skarbonka jest gotowa. To widzimy się po złożeniu. Jeśli mam być z wami szczery, najtrudniej się ro robi to. Potrze- będziecie potrzebować klocki jeden na jeden, a to jest najtrudniejsze. Zaraz wam takiego jednego pokażę. Proszę, oto właśnie jest taki. Bardzo mały. Więc zajmuje bardzo dużo miejsca. Bardzo mało. <laughs>